Z Lutkiem gdzie się mogłam spotkać? Oczywiście na Połoninie Wetlińskiej. Przecież on był jej i jest nadal jej symbolem, jej, jej ikoną. On to zbudował, przecież tą chatkę Puchatka, i on na pewno przeżywa to, że przestanie chatka istnieć. Nie wyobrażam sobie Bieszczadów bez tej chatki. Obawiam się, że tam jakiś wypasiony powstanie elegancki budynek, który nie przystaje do tego pejzażu. Żył tam bardzo skromnie. Przecież ta sypialenka, ta łazienka, <laughs> sedes razem z wanną, prawda, za kotarką. To wszystko było bardzo skromne, ale on to kochał. Trzeba tą chatkę jak w skansenie zachować, tak, bo ona jest symbolem Połoniny, tak jak Lutek jest symbolem Bieszczadów. Ma swoistą charyzmę, która y, nadawała, prawda, do drugich. Jestem taki, jaki jestem, y, jestem dobrym człowiekiem też. On po prostu jest dobrym i ciekawym człowiekiem. Cieszę się, że ten film powstaje, tak, bo trzeba udokumentować życie Lutka.